Od razu wam mówię, żeby uważać, bo ten film na pewno będzie mocny. Zaczynamy od tego, że żaba zostaje wykopana. Zaraz, on postawił kowadło, okej. Enchantuje żabę na multishota. To jest taki enchant chyba od łuku albo od kuszy, nie mam pojęcia. Aha, okej. Zebrała wszystko razem ze Steve'em. Dobra, spokojnie, spróbujmy nadążyć, co się tutaj dzieje. Steve ją zniszczył od środka, kumpel go wyrósł i ten Steve idzie teraz do Iron Golema, bierze go do ręki w ogóle, tak o, po prostu. Zjada go! Może dobrze robi na dziąsła? Nie wiem, zamienia się w Iron Golema. Żabiego Iron Golema chyba. Na to wycho... Tak, żabi Iron Golem. Okej. Teraz wieśniaka. To jest mocne. Teraz zaczyna z nim tradować i wymienia Emerald za portal, do który zostaje tak o. Okej. Na razie nic nie ma sensu, więc wieśniak bierze portal... Aha, bierze Blaze'a z portalu. Bierze Endermana, tak jakby go nie było w normalnym świecie. Enderman się tepnął do lawy niestety. No więc Enderman dead. Wyciąg... <laughs> Postać z Robloxa? Co jest? Okej. Bierze portal, wyrzuca. Już myślałem, że to trafi w słońce i słońce się dostanie do Netheru. Bierze drzewo, zmniejsza, wyciąga łódkę. Okej, czyli jakby niby kraftuje. Ale tak wiecie, tak na żywo po prostu. Siada mu na głowie i lecą za Ender Eye'em do portalu. <laughs> Słuchajcie, to się dzieje za mocno. To się autentycznie dzieje za mocno, okej? Spadają, więc tutaj prawdopodobnie jest portal do Endu, bo zakładam, że tego szukają. Jakby próbuję się dopatrzyć jakiegoś <laughs> sensu. Chłop wyciąga całego chunka z wodą już skacze od razu. Okej. Kto wymyśla te filmy, nie mam pojęcia. Creeper. Okej, co zrobi z Creeperem? Creeper po prostu wybuchł. Nie, on, on go rozkopał. No dobra, można i tak. Wychodzi armia zombie, on strzela do nich Creeperem, tak? Tak. To, to było oczywiste już w miarę. A tutaj szkielety, ale jak to w ogóle jest możliwe, że to się dzieje na naszych oczach? Bo to nie jest wyrenderowane w trzy D. Chyba na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent to nie jest wyrenderowane w trzy D. To to jest zrobione w Minecrafcie. Bierze wielką żabę, która pewnie ma zjeść wielkiego silverfisha. Ja nie nadążam nawet komentować, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, już mnie bolą usta. <laughs> Okej. Wypluł teraz Ender oczy, ale żaba wzięła portal i gościa też. I tego też wzięła, więc chyba się pną do Endu. Na to wychodzi taka powinna... Aha, no oczywiście, oczywiście. Logiczne bardzo. O, Enderman. O, wziął portal. Aha. Więc wychodzą tyłkiem żaby, strzelają w Endermana. Okej, okej, okej. No i teraz po prostu wystarczy tam wejść. Wejdźcie tam, chłopaki. Dobra, weszli. Są. Są od razu... Od razu są na wyspie. Dobra, to jest akurat podejrzane. Tak normalnie się nie dzieje w Minecrafcie. I teraz mamy scenę, gdzie smok przylatuje do łóżka i się kładzie? Nie. Je żabę? Co? Nie, a on Endermana robi większego. Po co? Po co? Nie, on wziął tego smoka. Dał mu dirta? Wymienił się za smoka. Wziął smoka, spalił. Jak item zwykły. Okej. I teraz, oj, portal zniknął. Enderman wziął portal. No tak, oczywiście. Drugi raz to samo. I mamy sytuację, w której Steve próbuje teraz mnie nie wiem co zrobić. Chyba zalać go wodą, co najwyżej tego Endermana. Strzelić w niego wodą. Dobra, poprawka. Oczywiście Enderman padł, bo Endermany giną od wody, więc to by się wydaje całkiem logiczne. I mają takim to sposobem portal do powrotu i wracają sobie do domu. I udało się. Wow! To naprawdę było emocjonujące, a muszę was zmartwić, bo to dopiero początek dziwnych rzeczy, które dzisiaj zobaczymy. Jeśli chcecie więcej reakcji na takie filmy, to zostawcie łapkę w górę. No na przykład tutaj mamy nieskończoność marchewek. Dosłownie, na toolbarze jest pokazana nieskończoność i Steve'a, który przychodzi i rzuca w villagera gunpowderem, przez co on się zmienia w creepera. To ma sens! Naprawdę! Chyba, nie wiem, tak mi się wydaje, no bo jak go nakarmili gunpowderem, to w środku jest taki sam jak creeper, nie? No ale cóż, idziemy dalej, gdzie mamy Iron Golema, którego gościu na raz ściągnął, ale <laughs> Iron Golem się podniósł i z grobu do niego podchodzi. To drzewo wygląda podejrzanie i z nim jest na pewno coś nie tak. Tak, wiedziałem, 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 wiedziałem. <laughs> Ten Steve się patrzy, chyba nie chce tym dostać. Ale drzewo wraca w niego! <laughs> Okej, idealne lądowanie. Lamy. Lamy, tak? Tak to się nazywa lamy? No chyba lamy, no bo wygląda taka lama w sumie, no. No, jak opluła drugą lamę. Oho, zaczęła się wojna lam w tym momencie. Ona też ją opluje. Nie, <laughs> ona wybuchnie jak creeper! Ale to było głupie. Zwykłe żelazne wiaderko, a teraz ultra wiadro? Tak. Bucket dużymi literami! Wielkie wiadro, wielkie litery. Czy on weźmie całe morze tego wiadra, czy tego gościa? Nie, daje mu to wiadro, okej. On pewnie weźmie całe morze, znając życie, tak? Czy on, on to na pewno, on to, on to wziął? To jest, widzowie, niemożliwe. To jest autentycznie niemożliwe. Nawet gdyby to usunęli komendą, to i tak byłby lag przecież podczas usuwania tego. Jak? To jest jakiegoś rodzaju bałwan? Aha, <laughs> gruby bałwan! O, kontra mały zombie. Oj, zabił go śnieżką. Okej, dlatego nie warto robić dużych bałwanów jak? Nie wiem, to ja zadaję to pytanie. Dobra, mamy Steve'a, który w ekwipunku ma nogę, którą sobie wyjmuje. Okej, nice. Trzyma ją teraz w ręku i będzie ją enchantował na Infinity? Co może dać enchant Infinity na nogi? Nieskończona wysokość? Chyba tak. Tak, no chyba na to wychodzi. Ale to nie jest Infinite, bo widać dobrze, że jednak ma to jakąś długość. To ma ewidentnie jakąś długość, więc nie jest nieskończone. Coś tutaj nie zadziałało tak, jak powinno. A za to tutaj widzimy łóżko i gościa. I ta owca, ta owca, uwaga, owca tutaj coś zrobi na pewno. Co zrobi owca? Co, co ona robi? Co ona robi? Ona zjadła mu głowę. Szłep, że połączenie Steve'a i owcy. Nieźle. Drewno, jakiś mechanizm. No dobra, nic nie powinno się stać dziwnego. Villager, okej, villager wykopany. Można było się spodziewać w sumie. I co teraz robi z tym villagerem? Postawi go tutaj, czy on go zmiażdży? On go wepchnął w to, okej. A nie, on go zmiażdżył, dobra. Villager dwa D! Oj. <laughs> Czemu, czemu on obraca głową? Jak to jest możliwe? Ej, co jest? Przecież on nie powinien mieć możliwości obracania głową, jeżeli jest płaski. Jak? Dobra, jajo smoka. To też jest ciekawe, jak zrobili to jajo, mając taki domek. Chłop wykopuje to jajo, ono wybuchło i się pojawił smok. Dobra, ja już nie zadaję więcej pytań. No więc tyle zostało po domu. I smok. Żaba plus T N T.
Okej, czyli on teraz będzie w stanie wybuchnąć, jak Creeper zgaduje. To już mnie nie... No, wiedziałem. Dobra, end. I co się dzieje w endzie? Znowu smok, okej. Ale co tym razem z nim zrobiłem? Bo ostatnio on się znowu położył. Aha. Po prostu myślałem, że coś więcej się stanie. To było całkiem cute. Nie ma się co oszukiwać. Smoka jednak da się wytresować. Jak to kiedyś nam pokazywała bajka, jak wytresować smoka. I za... on nie, on, czy on się zamienił w Warden? No co jest? Ej, w sumie M W K ma skin jak Warden, tylko że M W K nie ma oczu, a M W K prawie nie ma. Dobra, i tutaj co się stanie? Po prostu go odsunie, no bo co, co innego. A, wypadł mu tułów? <laughs> Wypadł mu tułów. Jakie głupie, jakie głupie, nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Dobra, robi kolejny mechanizm, co mu teraz wypadnie? Głowa? Może? Co? Nie, on... <laughs> Oj, oj, no tak, no po, po co mu brzuch, skoro przecież ma głowę, ręce i nogi, może chodzić, trzymać i myśleć. Wielki crafting table, jaki już widzieliśmy kiedyś w odcinku tej serii. I tutaj mamy pokazane, jak jeden Steve daje drugiemu masę diamentów, które nie wiem, na co się mogą przydać, ale na pewno... Aha, dobra, wielki kill off. Ja bym nim nie wykopywał nic, bo, bo nic nie zostanie z tego świata. On wykopuje niebo, okej. <laughs> I się stała noc. A co jak wykopie noc? Ale nie, jest dalej słońce, co jest? Dobra, to mnie poryło jakoś najbardziej z tego wszystkiego. O, znowu taka jaskinia, skalka, właśnie nie wiem, czy to jest ska- to jest chyba skalk po prostu się nazywa. Wziął oczy świni, to, to jest lekko creepy, świnia bez... I daje, nie, nie, on nie chce to dać Wardenowi, co? On tego nie chce dać Wardenowi, on to da Wardenowi. Co się stanie? Czy Warden zacznie widzieć? <laughs> Ale Warden wygląda głupio z oczami! Już rozumiem, dlaczego nie ma oczu. <laughs> Uderzył go na raz. Ej, teraz on wyglądał jak Shrek. Autentycznie? Ale taki Shrek w wersji Retold. Naprawdę dobrze, że już wiem, dlaczego Warden nie ma oczu i chyba jednak na dobre mu to wyszło, ich brak. A tak chyba nie rosną rzeczy w Minecrafcie? Bo nie mogę się nie znać, to bo w sumie kim ja jestem, żeby się znać na Minecrafcie. Wielka marchewa dla małego królika. Czy on teraz też będzie wielki, jak to zje? Oj, ale <laughs> tak wielki. Po prostu z grubu. Rabbi, Rab Big, on R A B B I G. Ten Rap Big brzmi trochę jak ksywa raperska, no ale cóż, nie przejmujmy się tym, idźmy dalej do filmiku, gdzie koleś właśnie wykopał wodę i chyba chce zrobić wiadro bez wiadra, mam takie wrażenie. A, zakłada to na nogi, tak? A, czyli już wiemy, jak ten jego kumpel to robił wcześniej. No proszę bardzo, wystarczy po prostu wodę na nogi założyć, a wy co? A wy myśleliście, że nie da się? No da się, jak widać. Dobra, cztery bloki Irona. Do czego się mogą przydać? Do zbudowania Iron Golema. Tyle, że nie ma dyni w ekwipunku, za to jest kurczak, którego, aha, od którego sobie po prostu policzył głowę. No dobra, w sumie na wsi normalny widok, głowa kurczaka sama, o nie, jak to źle wygląda. Ej, to wygląda strasznie w sumie. Iron Golem z głową kurczaka. Budowa domku, jak widać, przebiega pomyślnie. Jeżeli popatrzeć na to, jak jest brzydki, to nie wiem, czy do końca pomyślnie. Co robi Enderman w dzień? Czemu Enderman bierze do jasnej, ciasnej domek? <laughs> Dlaczego? Dlaczego ja to oglądam jeszcze?
Teraz już wiem, co się stało z moimi zaginionymi światami w Minecraft. Zostały porwane. Życie w jaskini nie jest wcale proste i wydaje mi się, że wraz z nową aktualizacją wcale prostsze się nie stało, bo idąc do cave'a trzeba być przygotowanym w sumie na to, że trzeba będzie dużo walczyć. Kiedyś te cave'y były na tyle ciasne, że można było się po prostu zabudować i ewentualnie uciekać. No a teraz jedynie co, to można się zamurować w bunkrze i czekać, aż moby znikną, czyli całą wieczność, jak tak szybko policzy się na palcach. No dobra, no ale na razie dziwne jest to, że oglądamy po prostu filmik z wykopywania Irona, a przy tym nie dzieje się nic spektakularnego, nic, co mogłoby wprawić nas ani w zakłopotanie, ani, o, widzę jak lawa kapie. Oj, coś, coś spadło, coś się kopie. I to musi być najgorsze, jak sobie kupić na świecie singla i nagle ktoś przychodzi i się wykopuje obok. Mały Steve, jak to śmiesznie wygląda. No, co się zrobili? O Jezu, co to jest? Chcieli zapytać, co mi się stało, gdybyście na świecie singlowym zobaczyli małego Steve'a, ale to jest chyba gorsze. Wrócimy zaraz. Okej. Skrzynia z żelaznymi rzeczami. Oczywiście wszystko nówka, niezużyte ani razu. Nówka nieśmigana, przebieg zero, silnik niedotarty. Tak można w skrócie powiedzieć cokolwiek o tym, co widzimy w jego skrzyni. No ale ten film też jest dziwny, bo widzimy kopanie się takie losowe w losowym miejscu. W ogóle co to za losowy domek jest? No i dobra, i teraz co? Czy on robi portal do cave'a? <laughs> Portal do cave'a. No, zobaczymy, jak to zadziała. Okej, wygląda trochę inaczej. No cóż, nigdy nie próbowałem, więc nie będę mówił, że takie coś nie istnieje, no bo jak nie próbowałem, to czy mam wiedzieć, że to nie jest legitne? Chyba powinienem tak myśleć, ale zaraz, czy on jest w backroomsach? To wygląda jak minecraftowe backroomsy. Tyle, że one są trochę mniej niepokojące. Myślę, że bardziej niepokojąco w Minecrafcie by było, jeżeli musielibyśmy na przykład chodzić bez przerwu po, nie wiem, nieskończonej wiosce w Minecrafcie, bez villagerów. To by mogło być niepokojące. Ale tutaj jest po... Oj, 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 się wystraszyłem. Ale co, co jest z tym Obamą? Bo to jest Obama chyba, nie? Na małpę przerobiony. No nie wiem, przynajmniej trudno mi sobie wyobrazić, że to był ktokolwiek inny, może jakiś aktor, ale ja tam nie znam się na aktorach. Nie, dobra, to jest Obama, bo jest jakiś jego cytat, znaczy może nie cytat, ale jakaś parodia. Dobra, i widzimy teraz domek, gdzie łóżko jest położone w najbardziej złym miejscu ever. <gasps> Jeju, co jest? Okej. Nie chciałbym czegoś takiego zobaczyć, kładąc się do łóżka w Minecrafcie. Nie chciałbym wychodzić też na zewnątrz wtedy. Najlepiej wtedy to bym się pozbył okien i tyle. Czy on będzie teraz w jego domu? Czy to jest mój troll na ekstremie, tylko z perspektywy widza? Na to wychodzi, jest to całkiem prawdopodobne. I co to za dziwne dziury są w ogóle? Powiem tak, nie wygląda to na pewno naturalnie i wygląda naprawdę bardzo dziwnie. Trochę wygląda jak szlak wytyczony przez stalowego giganta, którego dzieciaki dzisiaj znają tylko i wyłącznie z gry, jak to było? All, All, All Universe? Czy coś takiego? All Stars chyba, nie wiem, nie pamiętam. Ale ta, no wiecie, ta taka gierka, nikt praktycznie nie oglądał Stalowego Giganta, ale jeżeli wy oglądaliście, to napiszcie w komentarzu. To była moja bajka dzieciństwa, polecam bardzo serdecznie każdemu do obejrzenia, super jest. A tymczasem widzimy dalej pościg za tą dziwną twarzą, ja bym tego nie robił na jego miejscu.
Tam, ej, teraz, Jezu, ja się wystraszyłem, jaki, jakiś dźwięk był. Ja nie wiem, czy wy słyszycie dźwięki po montażu. Dobra, są diamenty, to jest ewidentnie mój troll z Minecraft Extreme, okej. Co teraz? Co teraz? Nie, ej, wiecie co? Ja się troszkę boję to oglądać, szczerze mówiąc. Na początku było po prostu dziwnie, ale teraz każdy kolejny filmik jest po prostu coraz straszniejszy. Okej. Co, co to za twarz? Co, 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 co to jest? Co za psychol po prostu na to wpadł? Mam nadzieję, że teraz nie będzie nic strasznego, bo szczerze mówiąc, jak oglądam takie delikatnie straszne rzeczy, to robi mi się ciepło, a siedzę w bluzie przed softboxem, więc będzie mi gorąco po prostu i znowu będę cały spocony po filmie. Ale to tylko ze strachu. Dlatego nie lubię nagrywać map Escape, bo to naprawdę stresuje i podwyższa mi temperaturę ciała. Dobra, chłop się kopie znowu w dół. Ja mam jakieś déjà vu czy coś. Okej, kopał się do jaskini. Jakbym zobaczył taką jaskinię, to bym, nie wiem, usunął świat i spalił seeda. Nigdy bym nikomu go nie zdradził, żeby to zło się nie wydostało. Dobra, tu nie jest wcale lepiej, okej? Ja czuję, że tutaj coś się musi stać, a ja tego nie chciałem totalnie. Mówiłem przed chwilą, że wolałbym uniknąć takich rzeczy, a jednak e, średnio się da. To nawet nie jest redstone na ziemi, okej? Dobrze, myślałem, że to jest redstone, ale to nie jest redstone. Co to? O nie! Co jest? Okej. Mam nadzieję, że to się nie podniesie. Mam nadzieję, że też nic nie wyskoczy w tym cave'ie. Zaraz mu zza pleców. Wolałbym... Wolałby... Oj, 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 oj. Co, co to jest? To jest też jakiś creepy. Słuchajcie, może takiego trolla zrobię na Extreme, co, że taką twarzą chodził, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo wtedy pewnie część widzów dostanie zawału. Jak się patrzy tym okiem, co jest? Ej, to było mega creepy z tym okiem, naprawdę. Jakby na miejscu gościa ja bym zmienił wersję i zaczął grać na Bedrocku chyba. Dobra, zobaczmy, co się stanie tutaj. <laughs> O nie, dlaczego? Dlaczego, dlaczego to jest motywem przewodnim tego filmu? On, on, on niszczy domek, okej? Tam jest jakiś Steve, ale ten Steve się próbuje murować. Ej, to typowo jak widzowie na Extremie. Co jest? Dlaczego, dlaczego te filmy przedstawiają moje trolle na Extremie z drugiej perspektywy? Okej, ale jest ich dwóch, więc przynajmniej mają raźniej. I po prostu tyle było? Nie wiem o C B. Chłop chodzi do rzeki po wodę. Dobra, no może nie jesteś na kałdrona, zresztą zaraz co? Eee, uj! Wiecie co? Nie wiem, czy wiecie jak... O, nie wiem, czy wiecie jak pachnie zgniłe mięso, a, a tym bardziej, o, zepsute mięso robione w kuchni. O, ja niestety wiem, o co się o tym przekonałem. O, robi mi się delikatnie niedobrze. A to tylko Minecraft we mnie przywołuje, to w sumie on mu dał, żeby się tego napił. O, o nie. To jest złe. To jest naprawdę bardzo, bardzo złe. Mam takie wrażenie, że e, tutaj... Co się stanie, jak on to wypije? Czy on po prostu zginie? Czy on się zamieni w zombie? Jezu, co jest? Okej, okej. Kłam to, że w tle leci taka pogodna muzyczka, a przed oczami horror się rozgrywa, ale pomimo tego, że wygląda strasznie, to chyba nie jest zły, a pamiętajcie, liczy się wnętrze? W jego wypadku, nie wiem, chyba to działa, jak widać kilka momentów dalej. Aha, bo oni się czają na tego! Go mu napisał, co jest? Okej, i <laughs> wyszedł na niego, a tamten ucieka.
Okej. Czyli widzicie, na silnego zawsze znajdzie się silniejszy, czy jakoś tak to było. Nie mam pojęcia, chyba tak, chyba tak to leciało. A na dobry film podobno zawsze się znajdzie łapka w górę, więc zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie, widzimy się jutro i pojutrze. Rymowanie w moich filmach się nigdy nie skończy. Do jutra, yo.